Nasz świat się zmienił. Ludzkie ciało jest pod stałym atakiem. Stres. Niepohamowane zniszczenie. Promieniowanie elektromagnetyczne i niewidoczne siły. Bitwa o Twoje zdrowie nie jest skończona. Jest w Twoich rękach. Nadszedł czas, żeby się przebudzić, zbalansować i naładować. Połącz się ze wszechświatem. Twoje bezkresne elektryczne ciało. Nowa nauka. Biologicznych zmian i personalnych transformacji. Jest z nami. Centropix.